Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich, ja jestem Patryk i witam was w kolejnym odcinku z gry Portal dwa. Tak, dzisiaj znowu Portal niestety, ale na Frapsie jeszcze biorę, Action jeszcze ogarniam, Action, jakkolwiek to się nazywa. Ja tu dalej stoję na tym kiku. Lub. O, jak, jak z Transformersów normalnie. Trochę mikro poprawię, dobra. E, co jeszcze powiedzieć? I myślę, że tym Action, jeśli dobrze ogarnę, to odcinek niedługie, niedługo będzie i najprawdopodobniej będzie to początek serii Skyrima. Zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Bo wiem, że na początku za, za jest te logo Action. Action, Action, kurde. Obojętnie jak to nazywasz. No i poza tym to chyba nic nie zmienia w sumie, różnicy w Frapsie. Bo wiem, że w Frapsie ko- jest dobra jakość, ale i mocno zżera F P S-y, ale no cóż. Nie można mieć wszystkiego mówione. Dobra. Co teraz? Fraps, daj spokój. Mm. Ach, nieważne. Po prostu było. <clears throat> Wybaczcie znowu. Fail. Mm. O. W ogóle gdzie ja jestem? Jak to wygląda? Czemu tu się pali? Mm. Dobra. Hup. I idziemy dalej. Ta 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 ta. O, jakie to wielkie w ogóle jest. Ile to ma? Z pięćdziesiąt metrów w dół? To walcie się. Tam też keep out. No tutaj też, ale tu już jakoś można chyba przejść. Gdzieś tu pewnie będzie ściana portalowa. Eee. No tutaj i gdzie teraz? Gdzieś na górze. O, o, o właśnie, o właśnie. Dobre. Tu, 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 ta, ta, ta. Dobra, ściana. Co teraz? Tam. Jum? Jum, kurde. Świetnie powiedziałem. Mm. W ogóle fajnie to nawet wygląda.
Nie wchodzić. Zachowaj ostrożność, to chyba było keep out. No jakoś już tu jestem, to do tyłu nie pójdę, nie? Więc chyba muszę iść przed siebie. Pójdę po tej róże, a co mi tam? Tu, tu, tu. Bo chodzenie po zwykłych barier-, y, dróżkach jest zbyt mainstreamowe. Pozdro dla kumatych. I powrót. A tutaj... O! Prąd włączyłem! Wow! Czymkolwiek jest. I tak wielkie to jest. Hm. Wejście do komnaty tajemnic. Dla tych, co go oglądali bądź czytali Harry'ego, wie, będzie wiadomo. Nope. E, this. Po polsku mówić. Brzdęk. E, aha. To jest na czas. I hip. I to. O. Otworzy się? U, o. Komnata tajemnic została otwarta. Strzeżcie się, wrogowie dziedzica. Jakoś tak był tekst. Wow, wow. Mimo że to jest ściana, za któ-, ta czarna i nic nie ma. Aha. No, taka wielka brama i takie coś, to co jakiegoś tam więźnia trzymają, czy jak? Krzesełko. O. C S. C S musi być. Ja w ogóle pewnie teraz wszyscy wiedzą o tym G T A najnowszym piątce. No jeśli action się sprawdzi, to może i uda mi się nagrać. Bo jak kiedyś na przykład nagrywałem tym Frapsem Call of Duty Ghost było na weekend za darmo na Steamie. To jakoś miałem spokojnie trzydzieści F P S-ów, nie cięło i ładnie ten. Nawet podczas nagrywania. Więc nie wiem, co teraz się stało, że przy nawet takich słabych grach mi się ścina. Może po prostu cały sformatować i tyle. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle co to jest? Dobra, jakieś tam schody, do których się nie dostanę. Dobra, sprawdźmy co i jak tutaj.
Uhu! Oje. A tutaj? Co to jest? Mogę postawić? Mogę! Lub. Drzwi. Otwórzcie się! Brzdęk! Brzdęk!
Welcome, gentlemen, to Aperture Science. Astronauts, war heroes, Olympians, you're here because we want the best.
Kim jesteś?
And you are it. So, who is ready to make some science?
I am.
<laughs> Now, you already met one another on the limo ride over, so let me introduce myself.
Caroline?
I'm Cave Johnson. I own the place. That eager voice you heard is the lovely Caroline, my assistant.
A.
Rest assured, she has transferred your honorarium to the charitable organization of your choice. Isn't that right, Caroline?
Yes, sir, Mister Johnson.
She's the backbone of this facility. Pretty as a postcard, too. Sorry, fellas, she's married. To science.
Ciekawe. Wow. Zgaduję, że mam się wybić. Tutaj? Chyba... Chyba tutaj. A to... Jabadabadu! Hu! Nie! Jestem.
There's a thousand tests performed every day here in our enrichment spheres. I can't personally oversee every one of them, so these pre-recorded messages will cover any questions you might have and respond to any incidents that may occur in the course of your science adventure. Your test assignment will vary depending on the manner in which you have bent the world to your will. Those of you helping us test the repulsion gel today, just follow the blue line on the floor. Those of you who volunteered to be injected with praying mantis D N A, I've got some good news and some bad news.
Aha.
Bad news is we're postponing those tests indefinitely. Good news is we've got a much better test for you, fighting an army of mantis men. Pick up a rifle and follow the yellow line. You'll know when the test starts.
Ludzi modliszek? What? A, proszę mi tu podać kawę, ja tu muszę podpisać zaproszenie. Ale kto dzwoni? Nie mam pojęcia, jak ten głos wyjdzie na nagraniu. No. Recepcja! Jak tu musi być wygodnie. A więc tak wyglądałeś. Presley. Eee.
Spirit of Idaho. W ogóle... Spirit of uh, National Potato Board. Wow, dostałeś puchar za zrobienie ziemniaka. Może frytek jeszcze zrób. Chyba że... A, nieważne. Uhu. Tu, tu mogę się... Mogę portal. Ciekawe, co po co mi będzie. I do góry! Ui. Wzwyż! Mm. Też bym nie chciał wchodzić po takich schodach. To co mieliby powiedzieć w Hogwarcie, chodzenie po tych schodach to byłaby męczarnia po, po prostu. Wejść tak do sali tam wróżbiarstwa. W ogóle ktoś was lubi Harry'ego Pottera? Tę sagę. Sagę. Jak to może to nazwać? Ja to za dzieciństwa lubiłem. W moim wieku to niedawno było. Nie no, przesadzam. Dobra, czyli nawet oczywiste. Uhu, yeah. Cześć. Fail. <laughs> Jeszcze raz. Prób. Próba. Kurde, którędy? Próba numer dwa. Lecę! Uh! Próba numer dwa nieudana. No. Więc może nie w tą stronę w ogóle. Mi się... A tam? Wow, wow, wow. Nie! Ja się pod-, pobijałem o wszystkich kamieniach, to i tak musiałem wpaść do wody, bo woda to czyste zło. To czyste. Tutaj to chyba ta woda nie jest taka czysta. Ale po faili czasami trzeba. To teraz bardziej tam. A może tam mam się wybić? Nawet sprawdzę. Pchan-, pchanych drzwi? What the fuck is this shit? Lecę! Pum! I zerwało się? Eee, Pump Station Alpha. Dobra, jedziemy do Alfy. Eee, komputery. Eniaki nasze. Włączmy.
O, dobra. Pompa włączona jakoś. Mm, tak. Zamknięte. A tak, czekaj chwila, chwila, chwila. E, no dobra, jakieś tam klamki są, bo w poprzedniej części nawet drzwi klasy, klamek nie miały, więc... To było dopiero dobre. No wyskocz tu, no. No weź się, no. Pa, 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 pa. Ta, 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 ta. Tam jest zamknięte. Tu, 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 tu.
They say great science is built on the shoulders of giants. Not here. At Aperture, we do all our science from scratch.
What the f... Lol, jakie fajne.
No hand-holding.
I w górę nareszcie. Trochę wyżej zawsze, nie? Mm, ładuj się, no ładuj, naładuj, no. No weź się, no. No. Ciemno tu, no. <laughs> Au!
All right, let's get started.
Thank you so much.
This first test involves something the lab boys call repulsion gel. You're not part of the control group, by the way.
Jestem tu.
You get the gel. Last poor son of a gun got blue paint.
Miliony innych pomieszczeń jeszcze.
<laughs> All joking aside, that did happen. Broke every bone in his legs. Tragic, but informative. Or so I'm told.
Jaki żel? A, to jest ten żel z Żelocity. Co mamy? A, drzwi. No. Drzwi. Tak, to są drzwi. Jump! Woo! Kostka! Wróć do mnie! No. Boing. Na to. Boing.
The lab boys just informed me that I should not have mentioned the control group. They're telling me I ought to stop making these pre-recorded messages. That gave me an idea. Make more pre-recorded messages. I pay the bills here, I can talk about the control group all damn day.
Prawie spadłem.
Hmm. Tylko gdzie teraz? Tam? Jeszcze kawałek przejdzie się ze, może z parę testów, bo nie mam pojęcia, ile ja tu zrobiłem. Mało pewnie, ale no. Teraz bardziej się zajmuję ogarnianiem co i jak z tym action. Co to jest? Maszyna opisania! Chociaż tutaj no, na tym ciężko by było pisać, bo tu trochę mało liter jest. Chyba że w polskim jest aż tak wiele, że aż Anglików załamuje. Co? Jump!
For this next test, we put nanoparticles in the gel. In layman's terms, that's a billion little gizmos that are gonna travel into your bloodstream and pump experimental genes and R N A molecules and so forth into your tumors. Now, maybe you don't have any tumors. Well, don't worry. If you sat on a folding chair in the lobby and weren't wearing lead underpants, we took care of that too.
Aj, F P S jeszcze. O, wróć! Nie! Aha! Łaska. No, bardzo fajnie. W ogóle pewnie i tak widzieliście, że mam dosyć nisko i tak aktywność. Kiedyś była wyższa, co, codziennie był odcinek. A teraz już koniec roku, to trzeba trochę ocen poprawiać. A zaraz będą wakacje, będę mógł znowu nagrywać. Oje. E, dobra. Gdzie teraz? E, może jeszcze tu coś jest, bo nie przyjrzałem się za bardzo, ale... A, a to... A wtedy to weszłem sobie. Wsze-, wszedłem sobie. Przepraszam, zaraz by mnie ktoś zhejtował. A no, chyba że po prostu tak. Boink! Znam to. Uwielbiam to. Boink, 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 boink. Banana! Boink, boink, boink. Pamiętam, może wie ktoś, z czego to jest. No dobra, powiem po prostu Deadpool. Kiedyś grałem w grę, gra jest świetna. No i mógłbym jeszcze pograć. Chętnie bym nagrał, gdybym miał oryginałkę. Kolega miał niestety, ale... On mu ma... Kurde. Jemu coś się stało z kontem i... Nie może mi ich udostępnić. Come on, F P S-y!
Eee, no teraz to wiecie co? Boing.
Oh, in case you got covered in that repulsion gel, here's some advice the lab boys gave me. Do not get covered in the repulsion gel. We haven't entirely nailed down what element it is yet, but I'll tell you this, it's a lively one, and it does not like the human skeleton.
Eee, aha. Czyli to jest jakiś kwas, czy jak zaraz? W sumie nieważne. Przynajmniej tymczasowo, może mnie tu rozpuści jakimś cudem. Dobra, drzwi otw-
All these science spheres are made of asbestos, by the way. Keeps out the rats. Let us know if you feel a shortness of breath, a persistent dry cough, or your heart stopping, because that's not part of the test. That's asbestos. Good news is the lab boys say the symptoms of asbestos poisoning show a median latency of forty-four point six years. So if you're thirty or older, you're laughing. Worst case scenario, you miss out on a few rounds of canasta.
Potem mam sześć? Chyba jakieś jajca.
Plus, you forwarded the cause of science by three centuries. I punch those numbers into my calculator, it makes a happy face.
A, w sumie nie było źle. Jakie echo. Echo! Echo! Co ja robię? Bom. Mm, jest tam coś? Jakaś ściana z portalem. Na portal. Mm, nie, o, nie. Muszę się rozejrzeć. Mm, mm. Może tam na górę jakoś? O, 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 o! Aha! Mam cię. No, schody jak zawsze muszą być, tak? Nie. Co mi to dało, że tutaj jestem? Aha. Dobra. To mi znowu wygląda jak pułapka.
I like your style. You make up your own rules, just like me. Bean counter said I couldn't fire a man just for being in a wheelchair. Did it anyway. Ramps are expensive.
Zrobimy eksperyment. Co się stanie, jak na serio mnie ochlapie? To nic nie widzę i tyle. No to było o kość, o szkielecie, ale no. W sumie. Plum. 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 Plum, plum. Plum, plum, plum. Plum, plum.
Hie, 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 hie. Plum. I dobra, gdzie teraz? Tutaj. F P S-y! Plum. Nope. A będzie trzeba pewnie się wybić. I skoczymy, boink! I drugi. It's a so good. Oh, come on, F P S-y! Już wnerwia mnie ten kompletnie fraps. Posiedzę, poogarniam. No to co, lecimy? Jabadabadu, bym nie trafił jeszcze. Eee, co mi to dało? Mm. Dobra, wiecie co, zrobimy ten test i to będzie koniec, bo mnie tu coś się F P S-em nie odpowiada. Olśniło mnie. A nie, to światło w pokoju się zapaliło. Ale też mam pomysł. Tutaj i tutaj. A, przeleciało. To niech pokapię jeszcze parę razy. I teraz ja! Boing!
Just a heads up, that coffee we gave you earlier had fluorescent calcium in it so we can track the neuronal activity in your brain. There's a slight chance the calcium could harden or vitrify your frontal lobe. Anyway, don't stress yourself thinking about it. Serious. Visualizing the scenario while under stress actually triggers the reaction.
Aha, dzięki. Dobra, ale tutaj już skończymy, jedziemy trochę wyżej. Gdziekolwiek nas to wywiezie. Chociaż na pięćdziesiąt pięter to pewnie coś więcej niż taka łatwa ucieczka. Może będą jeszcze kolejne komnaty tajemnic. O tym się dowiemy w następnych odcinkach. Więc trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już nie będzie kolejny po-, odcinek pod rząd z portala. Mam nadzieję, że już będzie to dzięki Action nowe, nowa seria. Kontynuacja starych. No i na razie to tyle. Więc było, trzymajcie się, dobra. To na razie. Psiu, psz.